Naszych kandydatów. Teraz właściwie cały rok będzie wielka kampania wyborcza. Jedne wybory się skończą, następne się zaczną. Prezydenckie, parlamentarne. Może przyjadę tu do was jeszcze, może porozmawiamy. Nie wiem. Pan Bóg siłę da, to i grzechy będą, jak mówi się, prawda? Więc dlaczego warto na nas? Bo popatrzcie, co zostało zrobione przez te 7 lat rządzenia tej koalicji. Ja należę do tych ludzi, którzy ze studentami rozmawiają, muszą rozmawiać z nimi uczciwie. Nie możecie przysyłać mi waszych dzieci na studia, żebym ja ich bałamucił, propagandę im opowiadał. Profesor ma mówić prawdę i ma uczyć studentów, żeby sami umieli odróżnić ziarno od plewy. No więc wszystkim mówię tak, ja bym się cieszył, żeby przez te 7 lat coś się udało zrobić, żeby ta Polska zrobiła jeszcze krok w kierunku krajów silnych, gdzie się żyje dobrze, bezpiecznie, zamożnie. No i szukam. Pytałem mnie często za granicą o tę sprawę. Czy jest chociaż jedna sprawa ważna, którą ten rząd załatwił od początku do końca przez 7 lat? Chociaż jedna ważna sprawa, która nas wycofa, wydobędzie z tego zacofania w porównaniu z innymi krajami europejskimi. Policzmy. System ochrony zdrowia. Czy Polacy są zadowoleni z jego funkcjonowania?
Dno, przepraszam za wyrażenie.
Proszę bardzo. Nawet pan minister Arłukowicz, jak przyszedł do nas do Senatu ze 2 lata temu, zaczął coś tam opowiadać, ja powiedziałem tak: panie ministrze, my od pana dzisiaj nie oczekujemy wszystkiego. Niech nam pan powie, że za pół roku pan przyjdzie i przedstawi pan program naprawy systemu ochrony zdrowia w Polsce. Oczywiście niczego takiego nie ma. Weźcie politykę prorodzinną. W zeszłym roku, w 2013, po raz pierwszy urodziło się 15 tysięcy Polaków mniej niż umarło. Inaczej. 15 tysięcy osób umarło więcej niż się urodziło. Potęga największa każdego narodu to są ludzie. Żebyśmy nie mieli jakie urządzenia i bogactwo pod ziemią, nad ziemią i w kasach, bez ludzi będziemy nikim. Czy coś zostało zrobione? Odcinkowo. Tu kropka, tam kropka, tu urlopik, tam dodatek. A gdzie jest cała koncepcja, która może spowodować, że młode małżeństwa przystąpią z zaufaniem do zakładania rodzin, że będą miały jakąś perspektywę nieodległą własnego mieszkania? Może na wsi to się nie rysuje tak dramatycznie, ale w miastach rysuje się dramatycznie. Czy można powiedzieć, że Polska ma politykę sprzyjającą potrzebom rodzin, zwłaszcza wielodzietnych rodzin? Dużo gadania. Ale jakbym zapytał, nie tak dawno rozmawiałem z